Zapewne ten film będzie ostatnim, jaki nagram na tym kanale o tym serialu, ale moim zdaniem warto go nagrać, bo między innymi dowie się, dlaczego podjęli decyzję o zakończeniu emisji. Pewnie niektórzy z was pamiętają film, w którym gadałem, że serial Szkoła przechodzi do historii. W ramach przypomnienia informacja wyszła na live'ie serialowej Dominiki. Początkowo myślałem, że to plotka, ale teraz okazuje się, że rzeczywiście kończą nadawanie Szkoły. Szczerze mówiąc, to zbyt często nie oglądałem tego serialu, bo zwykle w tym czasie odpisywałem na wasze komentarze, ale zawsze było miło pooglądać sobie Szkołę. W różnych artykułach można przeczytać, że nowego sezonu już nie będzie. Nawet pan Czaja to potwierdził dla wywiadu z wirtualnymi mediami. Kończą z tym serialem przez brak oglądalności, zarówno na player, jak i w telewizji. Przynajmniej tak przeczytałem w jednym artykule na Google Fed. Nie wiem jak wam, ale mi będzie brakowało tego serialu. I szczerze mówiąc, mam do niego mały sentyment, bo w końcu niektórzy bohaterowie z 19+ tam zaczynali. Warto zaznaczyć w tym filmie, że wszystkie odcinki Szkoły nadal będą dostępne na platformie Player, więc jeśli ktoś będzie chciał to zobaczyć, to tam sobie to znajdzie. W opisie znajdziecie kilka najciekawszych artykułów na temat zakończenia emisji serialu Szkoła. Czy lubiłeś ten serial? Będzie ci go brakować?